Dzień dobry, witamy po drugim etapie Swiss Epic. Etap królewski, siedemdziesiąt sześć i pół kilometra, dwa tysiące czterysta metrów w pionie, ale więcej zjazdów było. No i te zjazdy dzisiaj istotne, ale zaczęło się od niestety e, niefajnej przygody, chociaż taki doświadczony rider jak Marcin na pewno to opowie, co się wydarzyło.
Zdejmowałem kamizelkę na chyba pierwszym czy drugim kilometrze i zamiast zrobić to tak, że najpierw jedna część, jeden rękaw, potem drugi, to chciałem to zrobić naraz. Puściłem kierownicę obydwoma rękoma i niestety poleciałem na bok. W efekcie czego trochę uszkodziłem kolano, ale to nie jest najważniejsze. Większym problemem okazało się coś niestety ze sztycą. Sztyca się nie opuszczała, a jak jechałem podjazdy, znaczy nie opuszczała się na zjazdy, jak jechałem podjazdy, to delikatnie też opadała. Później się to gdzieś tam delikatnie samo poprawiało, ale mimo wszystko nie jest idealnie.
No nie jest idealnie, ale jak się człowiek do dobrego przyzwyczai, to później jest trudniej. Za to ja miałem trochę dzisiaj łatwiej, bo miałem na GoPro na kierownicy, więc udawało mi się Marcina gonić na tych wszystkich zjazdach, no bo miał trudniej jadąc z tą sztycą w górze. No ale chyba co dzisiaj najważniejsze to to, że mi osobiście jechało się dużo lepiej niż wczoraj. Wydaje mi się, on potwierdza, tak.
Potwierdzam.
Zobaczymy jak dalej, bo zaraz do tego przejdziemy, że jednak będę musiał wymienić plecy. Bo było pięćdziesiąt minut e, praktycznie podejścia na przemian z jazdą na rowerze, a żeby kręcić te wszystkie agrafki, zawijki, to ja tam widziałem na liczniku nagle czterysta pięćset watów. I tak jak widziałem, jak Marcin się zagina, ale też mu nie ułatwiali inni e, zawodnicy, no to faktycznie chyba taką moc trzeba było, trzeba było generować, e, żeby tam po prostu dojechać. No ale zanim ten bufet drugi, który był, no to coś niesamowitego po prostu, jaka tam e, alpejska przestrzeń. No dzisiaj te widoki po prostu robiły na nas niesamowite wrażenie, a wcale się to nie zapowiadało, bo była mega mgła rano.
Tak, no i ran, razem stwierdziliśmy, że nigdy na rowerze nie jeździliśmy w piękniejszym miejscu niż dzisiaj. I tak jak ten wyścig się nazywa Swiss Epic, no to myślę, że można było ten obrazek, który widzieliśmy, zwłaszcza na zjeździe, przypisać jako taką definicję tego wyścigu. Ogromna przestrzeń, dużo zieleni, wielkie góry, przepyszny, soczysty, najeżony dużymi kamieniami, mniejszymi, jakieś przejazdy przez strumyki, ostre kamienie, single track, no, nie do opisania radość z jazdy. Oczywiście, no to nie był prosty zjazd, trzeba było być cały czas skupionym. Kamil narzekał trochę, że ręce go bolą, mnie też bolały, no bo jednak trzeba trzymać mocno kierownicę, gdzieś tam hamować.
I to wcale nie było łatwe zadanie.
No nie było łatwe zadanie, tym bardziej, że też jeszcze ten królewski podjazd i zjazd był dopiero praktycznie pod koniec tej rundy. No trzeba było zachować dziesiątą energię do czterdziestego kilometra i tutaj dobrze oglądać te briefingi, które są codziennie wieczorem wrzucane przez organizatora na, na YouTubie i w aplikacji. No bo takie tipy są sprzedawane i dzisiaj taką właśnie strategię zastosowałem, że początek spokojniejszy, mimo tego, że było mega dużo błota, ale z Marcinem jakoś wyjątkowo dobrze czuliśmy się w tych warunkach dzisiejszych błotnych, bo przypominały nam one te pier-, pierwsze jazdy, takie polskie warunki, a w tej części stawki, w której żeśmy byli, no to widziałem, że zawodnicy mieli z tym duże problemy i chyba nie do końca się w tym odnajdowali.
No Kamil już chyba dwukrotnie powiedział, że był to królewski etap. A Kamil dzisiaj miał chyba dzień konia. Mam nadzieję, nieskromnie, nieśmiało, że jutro też to powtórzy, ale naprawdę dzisiaj tak jakby mi ktoś przez noc podmienił trochę, trochę rywala. Może to jest tak z Kamilem, że on się z dnia na dzień będzie...
Rywala?
Partnera, przepraszam, <laughs> teammate'a, ziomka.
Teammate'a. Ziomka.
Może <laughs> ziomka od roweru.
<laughs> Kolegę. Ziomka od roweru.
Może to będzie tak, tak, może to będzie tak, że on się po prostu będzie z dnia na dzień rozkręcał.
Współtowarzysza cierpienia.
Zobaczymy, ale tak czy siak dzisiaj załączył taki race mode, zwłaszcza w końcówce, gdzie nawet wylewaliśmy resztki picia z bidonów, żeby trochę ten rower odelżyć, żeby łatwiej się jechało. No i na końcówce były naprawdę emocje i fajnie to się wszystko rozegrało.
Na pewno no, fajnie się to rozegrało dzisiaj. E, to faktycznie, tak jak mówię, no, czułem się lepiej z tego względu. Przyjechaliśmy tutaj w czwartek, było to tak wyliczone, że na pięć dni przed tym pierwszym etapem, ale no czwartek była podróż, e, no i chyba ten piąty dzień, który często na tej wysokości jest takim totalnym zgonem, no to wypadł akurat w poniedziałek. Wydaje mi się, to lepsze rozwiązanie, żeby miał wypaść w, piąte, w sobotę jako ostatni dzień piąty tej etapówki, ale nie mówię jeszcze hop, ja myślę tak naprawdę do przodu rano, zobaczę, jak się będę czuł i co będzie można zrobić. Jutro też etap startuje wcześnie rano o ósmej.
trzydzieści.
Jutro jest, znaczy jutro tak, jutro jest różnica, tak.
Tak, jutro śpimy dłużej, zmiana czasu. <laughs>
Zmiana czasu. Dzisiaj też żeśmy zaoszczędzili sporo na tych transferach, bo przejechaliśmy z La Punt tutaj do Davos, więc i teraz wokół Davos tutaj przez trzy dni jeździmy, więc no też troszeczkę jest więcej tego czasu na regenerację, który jest mega istotny. Więc no tutaj organizator dba o to, żeby zawodnicy mieli faktycznie komfort tego, tego wszystkiego. Fajnie też było to na mecie, mi się akurat spodobały te sceny. Byłem zaskoczony tym, bo gdzieś to słyszałem o tym, że, że przed startem Happy Birthday Kamil, tak?
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kamil. Happy birthday to you. Hey, good luck. Good luck.
Powiedziałeś im.
Nie!
Nie?
Wow! Jaka plepa!
Mówiłem, że coś słyszałem o tym.
Tak, i odśpiewali tutaj wolontariusze, starsi panowie i panie sto lat praktycznie.
Nawet, nawet cię pani wyprzytulała.
Tak, tak, to już na mecie, to na mecie, tak.
Tak, tak.
E, więc y, dostałem jakąś naklejeczkę na numer z tortem.
Z tortem.
To chyba oznakowanie, żeby następnego dnia, żeby na mecie dostać e, po prostu e, pamiątkowy, a mogłem to wziąć ten, bo to taka ciekawostka, no może dogram potem.
Co ja tu mam? O proszę! O, faktycznie. No, no to już wiemy.
Pamiątkowy browarek e, z dedykacją. Tak więc taki, taki miły, miły akcent, wydaje mi się, że to tworzy też klimat tej imprezy, plus na mecie chyba speaker wielokrotnie powtarzał akurat, że wjeżdża tutaj solenizant, no i też tutaj koledzy z Polski przyszli. Wojtek też ekipa, więc też było miło, bo taka trochę w cudzysłowie polska mafia, tak, na mecie. Każdy sobie porozmawiał, wymienił się emocjami, oprócz tego zawodnicy z zagranicy.
Słuchajcie, Kamil tak może trzydzieści minut albo i dłużej.
Nie, dzisiaj już nie, bo tak jest zmęczenie. Ba- bardzo mamy ambitny plan, żeby pójść wcześniej spać niż o tej północy, ale media, media, medialne rzeczy nie są, nie są łatwe. Marcin jeszcze tutaj też chciałby sprawdzić, czy da się ten rower w miarę łatwo naprawić, więc czeka nas kolacja.
Trzymajcie za to kciuki, żeby się udało. A jutro co? Ale jutrzejszy i ten kolejny etap, czyli czwarty, to będą już takie bardziej płaskie. Tam nie będzie takich spektakularnych, jak dobrze pamiętam, podjazdów. Dopiero piąty dzień e, ma tam coś takiego.
No chyba się my. Chyba nie jest tak do końca.
Nie no, wiadomo, że codziennie są podjazdy, ale nie ma takich e, hitów jak wczoraj e, czy, czy dzisiaj, tak?
I dzisiaj.
Będzie trochę łagodniej.
Tak, jutro, jutro jest sześćdziesiąt cztery kilometry i dwa tysiące sto metrów przewyższenia, natomiast nie wjeżdżamy na wyżej, bo to żeśmy sprawdzali, niż tysiąc siedemset metrów, więc kręcimy się wokół, wokół tej, tej wysokości. Dużo jest single tracków i szutrówek, więc no jutrzejszy etap może da trochę dychnąć po tym dzisiejszym.
Tak, no i co? Zmieniliśmy miejsce, e, nasze siedlisko, bo teraz jesteśmy w Davos, o czym e, mówiliśmy wcześniej. Bardzo fajny czterogwiazdkowy hotel, e, wszystko naprawdę tak,
Poza kartami do pokoju.
tak, tam jakiś problem był z drewnianą kartą do pokoju.
Chochlik. Drewniana, drewniana karta się stała tym drewnem, tak? Nagle.
Tak, może korniki tam zaszalały.
Korniki, tak.
Siedzimy sobie właśnie na tarasie restauracji, za chwilę idziemy na kolację, już gdzieś tam przechodząc przez restaurację tutaj na ten taras, rzuciłem okiem na talerze innych współtowarzyszy tego wyścigu i naprawdę fajne jedzonko na nas czeka.
Tak więc jeśli jesteście jeszcze przed kolacją, to chyba nie zobaczymy, jak nam się uda wrzucić ten film, ale postaralibyśmy się jak najszybciej.
Patrzyłem, przeglądałem komentarze, coś się pojawiło, jakieś pytania, odpowiedzi?
Pytanie było o wartości waty na kilogram.
Było. Nie wiem, ile ważę, nie sprawdzałem tego, ale jestem lżejszy od Marcina mimo wszystko.
<laughs> Mimo wszystko.
<laughs> No mimo wszystko, mimo.
E, tak, zastanowimy się, co odpowiedzieć, może odpowiemy na to jutro, bo, bo ktoś też pytał, bo ktoś też pytał, czy osoba pytająca jest w stanie przyjechać na taki wyścig i sobie poradzić.
Poszukamy wagi tutaj w hotelu.
Bardzo chętnie odpowiemy, tak.
A, rozumiem, no jest to pytanie. No ja tak jak dzisiaj jechałem, na tym zastanawiałem się, odpowiem na to pytanie, jak uda się przejechać te wszystkie pięć etapów. E, czy, i mam nawet pomysł na tytuł, że tak powiem, odcinka, więc na razie jeszcze e, nie, nie zapeszajmy. Na pewno to, co dzisiaj dla mnie, mnie zwróciło uwagę, to jest to, że jest bardzo dużo osób, które są bardzo mocne na podjazdach, natomiast kompletnie nie radzą sobie na zjazdach, nie czerpią z tego takiego fanu jak my. Są bardzo usztywnione i wydaje mi się, że to chyba nie jest jakby dla nich ten, ta, taka, taka rzecz, że jeśli, jeśli jednak te, te zjazdy nas paraliżują, takie, takie trudności, te przewyższenia, kamienie i jazdy, no to to, to jest taka, że, że będziemy, no nie widzieliśmy jeszcze nikogo na sztywniaczku, to jest też ciekawostka, wszyscy na fullach.
Tak.
E, no też był taki ciekawy fragment, jak na ten bufet dojechaliśmy, ale ty, tobie się załączył ten race mode, że jechał za mną ten człowiek na piwocie takiej geometrii endurówce i on był zdziwiony, że my tak jedziemy we dwójkę, podłączyli się za nami i na, na bufecie nam mówili very good job, very good job. Tak więc jest bardzo łatwo, dużo lepiej jechać za kimś, tak? Faktycznie, kto zna linię i trasę. No nie,
No, bo my znamy, bo my tu jesteśmy weteranami przecież.
no właśnie, no właśnie nie jesteśmy, tylko to też, też jest takie, że na pewno jakiś jest spory zapas, żeby jechać szybciej, ale też no nie chcemy ani uszkodzić opon, bo to bez sensu, ani kół, ani rowerów innych, no, no po co, a tym bardziej siebie też uszkodzić, no.
Tfu, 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 tfu.
Więc, więc no ale, ale już dzisiaj to kilkukrotnie słyszałem, że, że, że trochę, znaczy nie wiem, czy za szybko, czy nie za szybko, ale, ale że może dla tych akurat tej części stawki osób, które, które jeżdżą, to, to ja tak przynajmniej widzę, więc te waty na kilogram na pewno mają znaczenie, ale wydaje mi się, że ta kwestia takiego umiejętności technicznych i fanu z jazdy też ma znaczenie, no bo ta etapówka ma, ma taki wydźwięk na pewno.
Znaczy, no nie oszukujmy się, no nie jest to łatwy technicznie wyścig. Jesteśmy w górach, jesteśmy w Alpach, te zjazdy potrafią być strome, jest dużo kamieni, dużo single tracków, dużo różnych zdradliwych i szybkich, i ciasnych zakrętów, więc
To doświadczenie się przydaje.
no przydaje się, no trzeba jakiegoś skilla mieć, ale tak jak Kamil powiedział, no widzimy takich zawodników, którzy mkną pod górę, gdzieś tam mogą nas zostawiać w tyle, a na zjazdach potem Gdzieś tam, że tak powiem, trochę psioczymy, że, że widzimy czyjeś plecy i one bardzo powoli się posuwają do przodu.
Albo wręcz schodzą, tak? I, i to też jakoś tam może powodować, e, może nie konflikty, ale, ale, ale no wyobraźcie sobie, że dzisiaj na tym zjeździe kamienistym, no to miałem dwie takie sytuacje, nie dość, że piesi, <laughs> to, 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 którzy dosyć mało ich jest, no to tutaj nie, nie jest łatwo wyhamować, więc też to trzeba brać pod uwagę. Więc odpowiemy na to, na to pytanie, a, a tutaj też o tych krowach. Dzisiaj były krowy. Dzwonki, ale ich nie widzieliśmy. To było ciekawe. Owce, krowy.
Były krowy, byli panowie na szczycie z rogami.
O!
Pan dyma w te ichniejsze szwajcarskie. Nie wiem co, ale to znaczy koniec mój. Tak, piękny pogrzeb będzie. Coś na urodziny weselszego może.
To jest w ogóle hit, więc to tutaj na końcu jako bonus się poszukać, wrzucić. <laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie wiem, zobaczycie.
<laughs> Jak to się, a jak to się nazywa?
Ja to róg nazywam, bo to takie rogi są.
A to nie jest chyba rok, ale to takie szwajcarskie.
Tylko takie długie szwajcarskie rogi.
Dobra, no to poczekamy na to, więc tutaj za chwilę, albo gdzieś tutaj, albo nie wiem. Trzymajcie kciuki i mamy nadzieję, że widzimy się jutro o podobnej porze.
Tak jest. Chcemy dojechać w jednym kawałku, to co Kamil wcześniej wspomniał, to jest najważniejsze. Trzymajcie dalej za nas kciuki i jeśli macie jakieś pytania, śmiało napiszcie w komentarzu. Jeżeli się wstydzicie w komentarzu, napiszcie do nas, nie wiem, w wiadomości prywatnej.
Prywatnie, tak,
Zadamy to pytanie anonimowo,
nie ma problemu.
bo chcemy, żebyście jak najwięcej się tutaj dowiedzieli o tym wyścigu, czy może nawet o nas.
Też tak, no też jest kwestia, że z organizatorem tutaj udało się też tobie, tobie spotkać. Dzisiaj też wiedziałem o tym, jesteśmy w Davos na miejscu, więc pewnie będzie trochę więcej tego czasu, żeby, żeby ewentualnie też podpytać. Tak więc serdecznie dziękuję, do usłyszenia, cześć.
Strzała, hej!
Where from?
Poland.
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 Ej, super. Nie wychodzi ci coś. Nie wychodzi ci coś.